Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Dzisiaj spotykamy się w filmie z takiego cyklu haul zakupowy. Ponieważ poczyniłam zakupy i przyszłam do Was się tymi zakupami pochwalić, pokazać Wam je, no tak żebyście mi powiedzieli, co myślicie i w ogóle, i w ogóle. Czyli taki haul, ale też połączony z mierzymy, bo ja to po prostu chciałabym zmierzyć i żebyście mi powiedzieli, co myślicie. Tak, więc żeby nie był za długi ten odcinek, to zaczynamy, moi drodzy. Może nie ma tych zakupów jakoś bardzo dużo, ale no parę rzeczy udało mi się wyhaczyć. Byłam z Michałem jednego dnia w Orsayu. Chciałam sobie tam, słuchajcie, kupić sukienkę, ale przepraszam, to co Orsay w tym roku zrobił, przynajmniej na razie, to jest porażka i to w ogóle nie dla mnie. Fasony sukienek są takie, że kompletnie mi to nie odpowiada, ponieważ są odcinane pod biustem, tu jeszcze z takim ogromnym dekoltem. No, nie każdy lubi coś takiego. Ja w odcinanych pod biustem rzeczach źle wyglądam, więc nie kupiłam sukienki żadnej, chociaż mieli bardzo fajne tkaniny tych sukienek, bo takie bawełniane, przewiewne, fajne. Chcę takie na co dzień, wiecie, sukienki. No i się nie udało. Ale za to wyhaczyłam tam spódnicę, która jest spódnicą, jak widzicie, granatową. Jest to spódnica z jeansu, takiego cieniutkiego jeansu. Ja to mówię na to, że to jest taki jeans z bawełną, bo jest naprawdę taki fajny, cieniutki. Jest to spódnica na gumie, ale też tutaj z paseczkiem, takim do zawiązywania. I jest, ma kieszonki po bokach i jest oczywiście wszywane do środka i jest oczywiście lekko rozszerzana. Czy nie oczywiście, no ale akurat ta jest lekko rozszerzana. Tak to wygląda. Pokażę Wam potem, jak ona na mnie wygląda. Nad tą spódnicą, co do tej spódnicy mam wahania i w związku z tym będę oczekiwała, że powiecie mi, co myślicie. Kolejna, aha, i cena tej spódnicy, słuchajcie, to jest 80 zł. Tam jakiś bez groszy, wiadomo. Kupiłam drugą spódnicę, taką, słuchajcie, taką na lato, naprawdę. Wiskoza, to jest moim zdaniem totalnie wymiętolona. Nie wiem w ogóle, to ja bym to chyba przeprasowała tak ogólnie, żeby chociaż trochę mniej było wymięte, aczkolwiek nie wiem, tak chyba teraz się ogólnie chodzi, nie wiem, co myślicie o tym, <laughs> ale wymięta jest bardzo, naprawdę, masakrycznie. Jest to również spódnica granatowa, ona ma jeszcze po sobie jakieś tam chyba wzorki czy coś, nie wiem, nie pamiętam, ale coś w tym stylu. Ale jest taka typowo letnia, na gumie również szerokiej, z jedną taką, wiecie, taką przeszytą falbaną. W sensie, że no, jest guma, potem jest kawałek pas taki jeden i potem drugi. Taka doszyta falbana. No fajna i też lekko rozszerzana, cieniutka, przyjemna bardzo. Ona kosztowała, słuchajcie, 50 zł. Także takie dobre ceny w sumie. I ostatnia rzecz z Orsaya, jaką kupiłam, to są, słuchajcie, zwykłe rybaczki jeansowe z takiego, no troszeczkę jaśniejszego jeansu, nie takiego granatowego, ciemnego, tylko takiego trochę jaśniejszego. Takie za kolano. Są dopasowane, nie są jakieś rozszerzane, dopasowane na dole, przy nogawkach są lekko, mają rozcięcia po bokach. Słuchajcie, zwyczajne, zwyczajne dżinsy, ale ja takie po prostu potrzebowałam. Zwyczajne takie rybaczki. Więc jestem bardzo zadowolona, dobrze na mnie leżą. Mają w sobie bardzo dużo lajkry, więc tak się fajnie naciągają. No naprawdę mega wygodne. Teraz wiecie, jeszcze wakacje. Na wakacje to super sprawa. I one kosztowały 60 zł. I to jest, słuchajcie, to są zakupy z Orsaya. Byłam z Michałem i sobie to tam wypatrzyłam. A teraz byłam, słuchajcie, jeszcze wczoraj. Byłam wczoraj jeszcze w drugi raz, bo tam szukałyśmy sukienek do naszego zespołu i przy okazji znalazłam, słuchajcie, byłam w Tatoum. Rewelacyjny sklep. Mówię Wam o tym teraz, bo jeżeli macie gdzieś w swoich okolicach ten sklep, w galerii czy coś, to sobie idźcie, ponieważ jest 50% na wszystko. Słuchajcie, za sukienkę, która wygląda tak, ja Wam pokażę ją tak przejeżdżając, bo ona się cała nie mieści. Jest biała w jakieś tam wzorki, kwiatki, coś takiego. Jest przepiękna bawełna, po prostu, słuchajcie, tak mięsista jest ta bawełna, ma dużo lajkry też. No tak przyjemna w dotyku, że no naprawdę, ojejku, super. Jest z krótkim rękawkiem, takim naprawdę króciuteńkim. Tutaj ma taki po prostu ładny dekolt na okrągło. Bardzo mi się podoba. To jest, wiecie co, dosyć prosty fason tej sukienki. Ja zwykle noszę takie taliowane, ale akurat, wiecie co, w tej podobno dosyć dobrze wygląda, więc kupiłam ją sobie. I teraz słuchajcie, co do ceny. Ta sukienka, bo tam naprawdę dobre są w tym sklepie te tkaniny, ta sukienka kosztowała 250 zł, więc jak łatwo się domyślić, po 50% to jest 125 zł. Naprawdę, słuchajcie, super cena. I druga sukienka, jaką sobie tam kupiłam, to po prostu jest <laughs> mega fajna i najbardziej chyba mi się podoba. <laughs> Słuchajcie, oszalałam, w sensie poszalałam, może tak bardziej. Kupiłam sobie sukienkę sportową, ale naprawdę ma tak przyjemny materiał. Moim zdaniem to jest jakaś taka, nie wiem, wiskoza jeszcze z czymś. Nie patrzyłam w sumie na skład, ale całkiem bardzo taka przyjemniutka. Jest sportowa, ponieważ tak, po pierwsze, ma kaptur. O, tutaj z tyłu, proszę bardzo, ma kaptur.
Po drugie, no i ten kaptur jest taki ciekawy, bo w środku ma jakąś taką, jakby nie wiem co to jest, koronka, taka siateczka jakby, a na wierzchu jest z tego materiału co sukienka. Sukienka jest w ogóle pomarańczowa. Były też inne kolory, to od razu Wam mówię, były na pewno jeszcze różowe, jakieś tam ciemniejsze też były, już nie pamiętam tych kolorów, ale wiem, że tam były jeszcze inne kolory, słuchajcie, i ta sukienka też kosztowała 250 zł, tak więc po przecenie 125. No i co, tutaj w pasie też jest, ma gumeczkę i też można ją jeszcze troszkę tak, jak to sportowe rzeczy, tak wiecie, tak ściaśnić takimi sznureczkami. No naprawdę świetna jest. Na bokach jest rozcinana, po bokach tak na okrągło, ma króciutki rękawek, aczkolwiek troszkę dłuższy niż tamta. Ma, jeśli chodzi o dekolt, ma suwaczek, a więc ten suwak można sobie rozpiąć tak jak się chce. I też można zapiąć, więc tu już dowolność. No mówię Wam, słuchajcie, tak mi się spodobała ta sukienka, że po prostu stwierdziłam, muszę ją mieć. I to, słuchajcie, jest tyle, co ja kupiłam. Ja teraz te rzeczy chciałabym przymierzyć i chciałabym Wam pokazać, jak w nich wyglądam. No i chciałabym usłyszeć, co myślicie. No i słuchajcie, pierwsza rzecz. Jestem w tej spódnicy granatowej takiej, która jest z takiego jakby jeansu. Znaczy, no to jest jeans, no tylko taki bardzo cieniutki. Ja co do tej spódnicy mam wątpliwości. Dlaczego? Ponieważ się zastanawiam, mi się ostatnio trochę niestety przytyło i się zastanawiam, czy ona mnie, ten fason jakby sam w sobie, mnie nie poszerza. Wiecie, czy tak nie wyglądam trochę tak, ja to nazywam jak kopka. <laughs> Takie mam skojarzenie po prostu, wiecie, żeby to takie nie było, że to jest taka, wiecie, spódnica potężna. Nie wiem, mogę się Wam tak pokazać w ten sposób, żebyście mogli zobaczyć, że jeszcze bokiem. Powiedzcie, co myślicie, czy uważacie, że powinnam sobie ją zostawić, no bo ja, mówiąc szczerze, nie mam zdania. To znaczy jest bardzo fajna, bardzo wygodna, dobrze mi się w niej, dobrze się w niej czuję, natomiast nie wiem, jak to wygląda. A ja, wiecie, no uważam, że trzeba się ubierać nie tylko tak, jak się człowiek czuje, ale też jak wygląda. No bo ja się mogę w czymś dobrze czuć, a ktoś mi powie, słuchaj, ale wyglądasz w tym beznadziejnie. No więc powiedzcie, co myślicie, czy uważacie, że tą spódnicę powinnam zostawić, czy jednak no, zbyt mnie poszerza i niedobrze wyglądam. Mam czas na oddanie, jak wiadomo, miesiąc, więc na spokojnie. No i słuchajcie, kolejna rzecz. Ta rzecz to jest spódnica granatowa, ona jest w białe, różne takie jakieś wzory geometryczne podobno. Nie, Wy pewnie tego nawet z daleka nie będziecie potrafili powiedzieć, co to są za wzory, ale w każdym razie białe, teraz już wiem.
No i to jest taka właśnie ta taka z wiskozy, tak. Ona jest totalnie wymięta. Nie wiem, no wiecie, ją można wyprasować, tylko wiskoza i tak ma to do siebie, że się potem wymnie i tak z powrotem będzie wymięta wszędzie tam, gdzie człowiek się, nie wiem, usiądzie, gdzie się zegnie i tak <laughs> dalej. Więc nie wiem, szczerze powiedziawszy, nie mam zdania, czy to się prasuje, czy nie. Teraz jest takie totalnie, totalnie wymięte. No. Także powiedzcie, co też myślicie o tym. No i czy byście to prasowali? No ale pewnie, kurczę, chyba tak. No i co myślicie, czy jak waszym zdaniem w tym wyglądam? Ona jest już krótsza, ona jest przed kolanko. No, wygląda tak. W ten sposób. No i taka jest spódniczka. Ale powiem Wam, że bardzo wygodna, mięciutka, taka, wiecie, bardzo przewiewna. No super, jak teraz na takie ciepłe dni to czad. Kolejna rzecz to są te rybaczki z Orsaya. Teraz Wam pokazuję wszystkie rzeczy z Orsaya. To są te rybaczki właśnie, takie za kolano, tutaj z rozcięciami. No naprawdę, no ja się w nich super czuję, o tak powiem. Zwyczajne dżinsy, ale fajne, leżą dobrze i na pupie z tyłu też nic się nie dzieje. Także ja no dobrze się w nich czuję, jestem zadowolona, więc cieszę się, że na takie trafiłam. Kieszonki też mają takie dosyć, można tam nawet coś schować, nie takie bardzo płyciutkie jak to w niektórych spodniach. Także myślę, że naprawdę bardzo fajne dżinsy, rybaczki. Co myślicie? Kolejna rzecz to sukienka z Tatoum, tak jak Wam mówiłam, sukienka biała, bawełniana, ze naprawdę super bawełną, w kolorowe kwiaty. Ona ma różne kwiaty, w sensie różnokolorowe, i jakieś tam zielone, i żółte, i beżowe, i każdej niebieskiej i tak dalej. <laughs> No, więc taka. Tak jak mówiłam, bardzo fajna, tutaj dobry dekolt, taki jak ja lubię, nie lubię jakichś takich bardzo dużych dekoltów, źle się takich czuję. Bo tutaj wiecie, nie muszę nic poprawiać, zastanawiać się, czym coś zaraz tutaj nie będzie widać. Jednak jak się chodzi do pracy, zwłaszcza w szkole się pracuje, to jakoś, nie wiem, wydaje mi się, że trzeba jakoś wyglądać. No, więc ja się cieszę bardzo, bo jest naprawdę super. I ona jest przed kolanko, lekko przed kolanko dosłownie. I tak jak Wam mówiłam, ona ma fason prosty, ona nie ma takiego tutaj zwężenia, zwykle jak ja noszę. Natomiast no, mi się wydaje, że akurat w tej sukience, no nie wiem, nie wygląda to źle. Tutaj trochę jakby, nie, no wiadomo, nie, nic nie opina, tak? Ale to nawet dobrze, bo nie widać brzucha, nie widać nic, tutaj fajnie jest wszystko zamaskowane, o nawet bokiem jak się stanie, to moim zdaniem fajnie. Muszą być do tego jakaś bielizna bezszwowa moim zdaniem, no ale no to już tam dobra. No i z tyłu tak.
Także moim zdaniem bardzo fajna sukienka. Natomiast powiedzcie, co Wy oczywiście myślicie, jak ja w niej wyglądam, czy Waszym zdaniem dobrze, czy coś byście jednak <laughs> zmienili. No, także taka sukieneczka. I ostatnia już rzecz to jest ta sukienka, którą <laughs> jestem tak zachwycona, bo nigdy czegoś takiego nie miałam, nie miałam takiego nigdy, wiecie, fasonu sportowego aż. Tak się jakby oceniam, że odważnie zrobiłam, odważnie, ale mnie się naprawdę bardzo, bardzo podoba. Nie wiem, co Wy myślicie. Tu można oczywiście w pasie, tak jak mówiłam, sobie jeszcze związać. Można też tak to puścić moim zdaniem, bo to też ma swój urok. Ale można też przywiązać, prawda? I tutaj sobie zrobić jakieś tam, nie wiem, czy kokardkę, czy co tam można tu zrobić. To już kwestia dowolności. Tutaj też, no, to jest puszczone, no bo tutaj jest ten kaptur, więc to są sznurki od kaptura, no też można jakby się chciało związać. Tutaj też można trochę sobie to odsłonić, moim zdaniem też fajnie. Też taka fajna opcja, bo można zrobić z tego taki dekolt, jaki się chce po prostu, tak? I to też jest jakaś tam opcja. No rękawek jest troszeczkę taki no trochę więcej niż do połowy przedramienia się to mówi, tak? No i ona jest, słuchajcie, do kolan, ale ma te rozcięcia po bokach. O, możecie sobie tutaj, może zobaczycie, tutaj można zobaczyć, są te rozcięcia. No i do niej też oczywiście bielizna musi być bezszwowa, bo no wszystko się moim zdaniem odznacza na tym, także tak. No i tak to wygląda. Kapturek z tyłu. <laughs> Moim zdaniem sukienka naprawdę ma swój urok i powiem Wam więcej, jest tak wygodna, że w niej można się wyspać, można gdzieś pojechać, wyspać się i jeszcze potem użyć ją jako sukienki i w ogóle jakbyście koszuli zapomnieli. <laughs> Ja no żartuję oczywiście, ale naprawdę jest bardzo, bardzo wygodna, świetna jest, po prostu dobrze się człowiek w niej czuje. Niemnący materiał, no co dla mnie na przykład jest ogromnym plusem, nie wygląda, on na pewno jest pewnie sztuczny trochę, bo na pewno trochę jest, ale powiem Wam, że jest tak przyjemny, że nawet nie mam jakby takiego czegoś, żebym sobie myślała, że będzie mi w nim gorąco. Jakoś nie. No i oczywiście tutaj też można sobie w pasie to ściaśnić tak, jak się chce, no bo są te takie tu ściaśnienia, ale dla mnie jest moim zdaniem w porządku, tak jest dobrze. Powiedzcie, co myślicie o tej sukience, bo mi się ona bardzo, bardzo podoba. No i słuchajcie, i tym akcentem, i tą sukienką w stylu sportowym. Do niej oczywiście fajnie można ubrać jakieś sportowe buty. No i nawet jakby człowiek chciał, to można ubrać rajstopy, sportowe buty i śmigać. Czasem jak będzie zimno, założyć jeszcze coś na to.
Ale można też nosić na lato, moim zdaniem właśnie tak, jeszcze do jakichś klapek czy tam czegoś, sportowych sandałków i tak dalej. Też bardzo fajnie. No także naprawdę fajna sukieneczka, wygodna, w bardzo fajnym stylu. No to cóż, to będę, słuchajcie, kończyć. Powiedzcie koniecznie, czy Wam się podobają te ubrania. Powiedzcie koniecznie, czy w którychś wyglądam źle, czy może uważacie, że powinnam coś zwrócić, niekoniecznie dobrze w tym czymś wyglądam. No i powiedzcie koniecznie też, które z tych rzeczy podobały Wam się najbardziej. No więc będę już teraz kończyć. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!